Cześć, nazywam się Kasia Skowrońska, jestem menedżerem do spraw wynagrodzeń i benefitów w Coty CEE. Docenianie jest w Coty jednym z filarów kultury organizacyjnej. Bardzo dbamy o to, aby każdy sukces, indywidualny czy zespołowy, został zauważony i doceniony. Celebrowanie osiągnięć, niezależnie od ich wielkości, buduje naszą tożsamość i wspiera zaangażowanie naszych zespołów. Docenianie nie ma jednak dla nas wymiaru wyłącznie relacji pomiędzy menedżerem a pracownikiem. To dla nas takie budowanie społeczności, aby wszyscy pracownicy mieli przestrzeń do dziękowania sobie nawzajem za wspólne projekty i osiągnięcia. Jednym z narzędzi wspierających kulturę doceniania w Coty CEE jest Nais, dzięki któremu każdy pracownik ma możliwość docenienia pracy innego członka zespołu. W 2020 roku nasi pracownicy przyznali sobie w Nais ponad 10 tysięcy kudosów. Bardzo nas to cieszy, bo w Coty wierzymy, że warto doceniać.